Mrągowo ma bardzo dużą infrastrukturę sportową, wieloraką. Ta płyta kiedyś służyła do treningów tylko. Przebudowaliśmy ją dzięki dofinansowaniu Ministerstwa Sportu i Turystyki, skąd otrzymaliśmy prawie 750 tysięcy, dołożyliśmy 860 i z tego wyszła fajna sprawa. Poszerzone zostało boisko do wymiarów 100 na 60, czyli pełnowymiarowe, plus jak tutaj widać, też ta infrastruktura wymagana przy tego typu obiektach jest wykonana. Wcześniej zrobiliśmy budynek, zaplecze socjalne, są tam szatnie, są natryski, sanitariaty. Powiem w ten sposób, że nie tylko w tym roku, ale i w poprzednich latach odbierałam z dumą od pana marszałka województwa warmińsko-mazurskiego statuetkę za trzecie miejsce w województwie w sporcie młodzieżowym, czyli po Olsztynie, Elblągu, Mrągowo. I to nie jest przypadek, to powtarza się rokrocznie.
To boisko mocno będzie przyciągać młodzież, która czasami nawet nie jest zdecydowana, żeby chcieć zapisać się do klubu, ale jeżeli zobaczy takie obiekty i zobaczy to, co się dzieje, to, co mamy, to na pewno będzie z chęcią chciała tutaj korzystać. No to jest duży plus dla nas, bo do tej pory żeśmy zimą na sparingach nie tylko seniorzy, ale juniorzy, trampkarze, którzy występują w ligach wojewódzkich, korzystali z obiektów w Kętrzynie, w Olsztynie, w Ostrołęce i w Łomży. Był to dla nas dodatkowy koszt dla klubu i dla miasta. Teraz będziemy mogli korzystać tutaj na miejscu, tak więc to też dla starszych, tak powiem, adeptów, no juniorów, trampkarzy czy seniorów jest również to dodatkowy jakiś plus. Górna płyta też już wymaga powoli jakiegoś odnowienia, mi chodzi o nowy drenaż, no i jakieś fajne trybunki, tak, z skrytym dachem, gdzie jak się widzi w innych obiektach, to naprawdę to fajnie wygląda. Jeżeli znajdą się w jednym miejscu kibice, jest doping, jest super sprawa.